Witam wszystkich, witam w nie hashtag CanDoMindset, hashtag mogę wszystko społeczności. Dla tych, którzy widzą mnie po raz pierwszy, nazywam się Radosław. Jest moim wielkim zaszczytem być tutaj z wami i pracuję z ludźmi nad ich nastawieniem. Pomagam im przede wszystkim tym osobom, które mają świetny pomysł, czy to na biznes, czy na jakąś działalność charytatywną, czy w ogóle na jakąś nową rzecz, no, nowy przedmiot, nową usługę. Pomagam tym osobom w pokonaniu tego wszystkich, tych wszystkich analiz takich dogłębnych, takiego przemyśliwania, planowania, takiego dążenia do perfekcji, zanim się cokolwiek zrobi. <clears throat> Pomagam takim osobom przejść do porządku dziennego, znaleźć jasność, dlaczego coś chcą zrobić i ustalić taki konkretny plan, raczej szkic takiego planu, który potem jest dopasowywany w zależności od tego, jak droga prowadzi. Ale tworzymy taki plan i ruszamy w tą podróż wspólnie. W tym właśnie pomagam ludziom. I właśnie tutaj w tej grupie hashtag mogę wszystko chcę zgromadzić ludzi, którzy tak jak ja myślą, że możemy osiągać nasze cele, że jak najbardziej zasługujemy na to, żeby osiągać nasze cele i mieć wspaniałe życie. Co nas może powstrzymać, to właśnie te dążenie do, per-, do perfekcji, do doskonałości, takie nadmierne przemyśliwanie, analizowanie, martwienie się o przyszłość, rozważania przeszłości i tak dalej. Więc jeżeli nie jesteś jeszcze członkiem hashtag mogę wszystko, zapraszam. Połączmy nasze siły na tej, na tej w sumie wspólnej podróży do każde, każdy do swojego celu. <laughs> A dzisiaj właśnie chciałem porozmawiać na temat tego dążenia do perfekcji, ponieważ no bądźmy szczerzy, świat stara się nam wpoić, że perfekcja jest bardzo dobra, że musimy mieć wszystko perfekcyjne, że musimy, że życie bez perfekcji jest do bani i tak dalej, i tak dalej, że jeżeli nie mamy jakiejś rzeczy, no to nasze życie nie będzie perfekcyjne. Wszystkie social media pokazują nam takie wspaniałe zdjęcia ludzi, którzy mają perfekcyjne życie. A ilu z nas tak naprawdę wierzy w to? A tak naprawdę, szczerze, uważasz, że ta osoba, która pokazuje swoje zdjęcia, naprawdę ma aż tak perfekcyjne życie?
Być może. Chociaż z tego, co, co zaobserwowałem, to tak do końca nie jest. To są fragmenty, wycinki, specjalnie jeszcze najczęściej podrasowane w ten czy inny sposób, po to, żeby pokazać, jak wspaniałe życie jest. A tak naprawdę poza kamerami, poza światłami flashem, wcale to życie nie jest aż tak piękne. No i okej. I to jest właśnie to, to jest prawdziwe życie. Dlatego też, tak jak ktoś kiedyś powiedział, nie możemy mieć tak naprawdę całego życia idealnego, trzydzieści, trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, dwadzieścia cztery na siedem, no to nie, no bo to by było nudne. No wyobraź sobie na przykład, może nie tyle nudne, ale wyobraź sobie, że mamy jedną porę roku. Lato. Cały rok lato. Bez przerwy ta sama pogoda. Pięknie słonecznie. No i nawet jeżeli teraz na samą myśl o tym się uśmiechasz, tak jak ja aż marzę, żeby było lato, ponieważ no lato w Irlandii jest jakie jest. <laughs> Jest okej, nie jest za gorąco, ale w tym roku było troszkę za deszczowo, <laughs> jak dla mnie. W każdym bądź razie, gdybyśmy mieli takie właśnie lato cały czas, no to w pewnym czasie, prawdopodobnie dość szybkim, znudziłoby się nam. To raz. Drugie, no nie potrafilibyśmy tak naprawdę docenić tego lata. Po trzecie, są ludzie, którzy wolą jesień albo zimę. Znam takich. No więc każdy ma to, co lubi, to raz. Poza tym samo to, że te pory się zmieniają, potrafimy docenić tą, która nam najbardziej odpowiada. Potrafimy ją naprawdę docenić, kiedy przychodzi. Przeważnie. <laughs> To już inna kwestia na inny, na inny live z tym docenianiem. Ale to jest właśnie to. Tyle razy już o tym mówiłem, że te nasze takie zapatrzenie, że coś musi być perfekcyjne, że musimy mieć perfekcyjne życie, przedmioty i tak dalej. Tak wcale nie jest. Sam siebie dzisiaj złapałem, ponieważ szykuję właśnie kolejną wersję, znaczy no może nie tyle wersję, iterację eventu, wydarzenia online, live, na temat właśnie pokonywania tego przemyśliwania, dogłębnego analizowania i tak dalej, jeżeli ma się jakiś świetny pomysł. I złapałem się na tym, że spędziłem zbyt dużo czasu na tym, żeby coś, jeden, jedno, jedno zdanie perfekcyjnie ułożyć i perfekcyjnie umieścić na, na, na zdjęciu, na obrazku. I potem się tak zastanowiłem, mówię, ale po co?
Jest czytelne, wiadomo, o co chodzi. A przecież ważniejsze jest to, co ja będę przekazywał od siebie. Ważniejsze jest to, co ja z serca chcę przekazać ludziom. Prawda? To, co ja z serca chcę przekazać tobie, w jaki sposób możesz uwolnić się od tego nadmiernego przemyśliwania i ruszyć w końcu, żeby zacząć działać, żeby zacząć tworzyć i przywoływać do życia twój pomysł. Czy to na biznes, czy, czy na działalność charytatywną, czy na jakiś produkt, serwis, usługę. Nie, to jest ważniejsze, żeby pokazać tobie, czy, czy ludziom w ogóle, w jaki sposób mogą uwolnić się od tego nadmiernego takiego, o, może to tak, a może tak, takiego, wiecie, przemyśliwania, sto, ty, sto pytań do, sto wersji i tak dalej. I złapałem się na tym, że no przecież sam, kurczę, ten, ten jeden, ten jeden, nie, ten wyraz mi tu nie pasuje, nie jest równo ułożony i tak dalej, i tak dalej. Potem, potem się tak zatrzymałem i mówię, dobra, to jest dobre. Jedziemy, szykujemy materiał według pytań, które dostałem z ostatnich, z ostatniego razu. Jak to mogę ulepszyć, jak to mogę poprawić, jak mogę jeszcze lepiej przekazać tą wiadomość, którą mam dla ludzi. Właśnie o to chodzi w życiu. Zapomnijmy o tej perfekcji. Skupmy się na tym, co możemy zrobić tu i teraz. A jeżeli drażni cię, że na przykład ktoś jest niedoskonały, a wszyscy jesteśmy, to pomyśl, co możesz z tym zrobić. W jaki sposób zwykłe takie przesunięcie swojego postrzegania całej sytuacji, postrzegania tego, tych, tych, tych niedoskonałości może ci pomóc wzrastać. Jak, jeżeli zamiast patrzeć na te niedoskonałości jako właśnie takie obciążające, dołujące, ściągające w dół, jeżeli popatrzysz na nie jako o, e, takie, takie kroki milowe, takie lekcje, z których się możesz nauczyć czegoś. Jak samo to pomoże ci w inny sposób reagować. Jak takie bycie tu i teraz, bycie obecnym może ci w tym pomóc? Jak to może zmienić sposób, w jaki będziesz reagu-, reagował i jakie decyzje będziesz podejmował? Jeżeli po prostu skupisz się na tym, żeby być obecnym w chwili ob-, <laughs> być obecnym w chwili obecnej, być obecnym tu i teraz, w danej sytuacji. Zrozumieć, że nie ma czegoś takiego jak doskonałość. Że ludzie są niedoskonali i nawet na przykład jeżeli stoisz w kolejce za kimś, kto nie umie się zdecydować albo szuka czegoś, portfela szuka czy, czy cokolwiek, zabiera mu czas, zabiera twój czas, zwłaszcza jeżeli się śpieszysz. Pierwsza myśl zazwyczaj, Boże, niech się w końcu zdecyduje, niech znajdzie, no, prawda? A co gdyby, takie, takie ćwiczonko sobie zrób, co gdybyś zatrzymał się, złapał się na tej myśli, powiedział sobie, ok, stop, wziął jeden, dwa, trzy głębokie oddechy, tylko nie rób tego z takim <laughs> a spokojnie, ze trzy takie głębokie oddechy. Pomyśl sobie, jak dana osoba musi się czuć. Sfrustrowana, zestresowana, że blokuje kolejkę. I pomyśl sobie, postaw się w-, na miejscu tej osoby. A następnie przesuń, sw-, z-, zmień swoją, swoje te, te negatywne myśli na takie, na coś takiego, no okej, ta osoba może ma dzisiaj taki gorszy dzień, potrzebuje więcej czasu, ja też tak czasem mam. Czemu tak sobie nie powiedzieć? Zamiast od razu się stresować, bo blokuje kolejkę. I co z tego? Czy te dziesięć dwadzieścia sekund cię zbawi? Czy to jest naprawdę kwestia życia i śmierci? Zastanów się, po co ci ten stres? Może lepiej właśnie wziąć sobie, powiedzieć, okej, ta osoba ma dzisiaj taki, a nie inny dzień. Niech sobie spokojnie to weźmie. Podoba mi się właśnie tu w Irlandii, często jest taka sy-, takie sytuacje właśnie w, najczęściej w sklepach, czy w ogóle gdziekolwiek indziej, e, gdzie ktoś blokuje ruch, że tak powiem. Gdy ta osoba z całym tym stresem, nerwami odwróci się i powie, o przepraszam, przepraszam, osoba stojąca za nią zazwyczaj odpowiada spokojnie.
Oni mówią take your time, czyli weź swój czas. Po prostu poświęć na to tyle czasu, ile potrzebujesz. Co prawda zauważyłem, że nie wszyscy mają dosłownie to na myśli, że to czasem jest takie odruchowe, ale samo to, w jaki sposób oni, oni mówią, jest bardzo przyjemne, bardzo sympatyczne. Dlaczego nie zaakceptować i nie zrobić tego samego w naszych sytuacjach? Dlaczego sobie też nie pomyśleć, okej, potrzebujesz więcej czasu, to w porządku. Może ci mogę jakoś pomóc. A odnośnie pomocy, jeżeli chciałbyś dołączyć, a nie jesteś jeszcze członkiem hashtag mogę wszystko, zapraszam. Pomóżmy sobie nawzajem na naszych drogach, na tej naszej podróży do naszych celów. Także zapraszam Cię do poszukania materiałów, które udostępniam za darmo na YouTubie, na Instagramie, na Facebooku. Poszukaj albo CanDoMindset, albo Mogę Wszystko, albo Radosław Chomik. <laughs> Trzy opcje. No i oczywiście, jeżeli potrzebujesz takiego konkretniejszego, bardziej dogłębnego działania, zwłaszcza jeżeli masz pomysł na coś, a utknąłeś, czujesz, że utknąłeś, zapraszam do rozmowy. Zobaczmy, jak mogę Ci pomóc. I z tym wszystkim życzę Ci wspaniałego wieczoru.